U mnie w domu ładowarką codzienną jest coś takiego. Mam około 10 egzemplarzy, kupowanych chyba na 2 albo 3 razy i w miarę jest to samo w środku i w użytkowaniu. Wszystkie telefony ładujemy za pomocą takich ładowarek, mamy je podpięte we wszystkich pokojach. Na działce stosujemy troszkę inne, ale tam są też inne uwarunkowania. Ładowarki używamy od lat, sprawdzają się. No ale skoro mam taką zwykłą, pospolitą, tanią ładowarkę, to chciałbym zobaczyć, co ona potrafi. Ładuję telefon Asusa, gdzie są ustawione ograniczenia ładowania, więc ten telefon nie pobierze więcej niż tam około 12 watów przy tych ustawieniach, które mają chronić akumulator w tym telefonie. Tutaj widać, jak powoli zwiększa się moc przekazywana do tego telefonu. No i ponownie w 21 minucie porównuję sobie energię pobraną przez ładowarkę sieci energetycznej i energię przekazaną tutaj do telefonu za pomocą USB. No i wyszło na to, że tutaj około 20-22% jest różnicy, czyli używanie tej ładowarki jest mało efektywne energetycznie i powoduje konkretne straty, tak to można nazwać. Pokazuję też, jak wygląda wyświetlacz w tej ładowarce. Może on też wpływa na większe zużycie energii, no bo coś musi świecić.